Co decyduje o pięknie kobiet? Czy konkursy piękności faktycznie poprawiają samoocenę? Dziś w studiu gościmy farmaceutkę, finalistkę programu Miss Polonia i założycielkę kanału Idź ze swoją siłą, Magdalena Czech. Dzień dobry.
Cześć Kasiu, cześć.
To co twoim zdaniem decyduje o pięknie kobiety?
To nie jest najłatwiejsze pytanie. <laughs> Można byłoby sądzić, że piękno opiera się tylko i wyłącznie na tym, co widzimy z zewnątrz. Przy czym w takiej mojej opinii to, co jest prawdziwym pięknem kobiet i pięknem ogólnie w, człowie-, w drugim człowieku, w ludziach, to jest przede wszystkim ich serce, ich serce, ich charakter, ich wrażliwość, która mnie niesamowicie porusza. Dla mnie jest pięknym człowiek, który ma niewie-, niesamowitą empatię do, do drugiej osoby, który widzi więcej. Od kiedy poznałam Boga, zauważyłam, że Duch Święty porusza moje serce w kierunku tego, co w ludziach jest właśnie takie może inne. Często próbujemy ukryć gdzieś tą naszą inność pod właśnie takim płaszczem może makijażu, może y, jakiejś lepszej sylwetki, ubioru. A często właśnie to, co jest w nas inne, jest tym, co Bóg jakby włożył w nasze serce, jest tym, czym nas obdarował i mam wrażenie, że to jest to prawdziwe piękno. To taka, ta taka inność i to, co jest w tobie wyjątkowe.
To kiedy twoim zdaniem kobieta czuje się rzeczywiście piękna?
Kiedy akceptuję siebie.
Kiedy akceptuje siebie?
Zdecydowanie. Kiedy akceptuję siebie. Myślę, że nie jedna z nas ma z tym problem, z nas kobiet. I myślę, że ja też taką drogę przeszłam. Kiedyś nie akceptowałam siebie, miałam masę kompleksów, były rzeczy, które po prostu mnie w sobie drażniły, irytowały. Natomiast to wszystko zmieniało się z czasem.
Mhm.
Zmieniało się z czasem, z dojrzałością, z tym, że poznawałam też swoją tożsamość.
O, to jest ważne.
I tak, tożsamość też córki Boga, tego, jak Bóg patrzy na mnie. I już na samym początku w Biblii, w Księdze Rodzaju, czytamy, że kiedy Bóg stwarzał świat dzień po dniu, to ostatniego dnia powiedział, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. I, i powiem Ci, że ten fragment naprawdę zaważył w dużej mierze na tym, jak post- zaczęłam postrzegać siebie, swoją osobę. Skoro wszystko, co Bóg stworzył, jest bardzo dobre, to ja i Ty też ta, takie jesteśmy, jesteśmy bardzo dobre. Niczego nam nie brakuje. Naprawdę Bóg nas stworzył idealnie. I wa- warto za tym pójść, warto to przyjąć w swoim sercu. No i właśnie, dokładnie tak.
Mm, pięknie powiedziane. Brałaś też udział w konkursie piękności. Z jakimi doświadczeniami i emocjami wiązał się konkurs dla ciebie?
Ojejku, ten konkurs <laughs> To było niesamowite przeżycie, też zaskakujące i rzeczywiście działo się bardzo dużo. Można powiedzieć, że z etapu na etap e, też postrzeganie kobiecości, mnie samej i moja relacja z Bogiem, to wszystko ewoluowało.
No właśnie.
E, Wszystko zaczęło się od niewielkiego konkursu uniwersyteckiego.
Mm.
Pamiętam, jak wtedy e, znajomi z uczelni, mój chłopak po prostu namówili mnie, żebym wzięła udział i wystartowała. Ja właśnie pamiętam, że byłam osobą dosyć nieśmiałą i akurat jeśli chodzi o występy publiczne, występy na scenie, to totalnie nie była moja bajka. <laughs> Nie wiem, czy masz takie doświadczenia, ale to naprawdę stresuje. I ja wtedy byłam totalnie taka, mm, nie, nie chcę tego robić, nie chcę wychodzić przed szereg, nie chcę pokazywać się całej uczelni. I coś jednak w moim sercu w pewnym momencie się zmieniło. Wysłałam to zgłoszenie i uznałam, że spróbuję, że może to będzie taki moment, że ja właśnie mm, pokonam swoją nieśmiałość, pokonam jakieś tam swoje kompleksy w głowie, że, że może coś się zmieni.
Mm. Wyjdziesz ze swojej strefy komfortu.
Wyjdę ze swojej strefy komfortu, zdobędę większą pewność siebie.
Tak.
Natomiast nie sądziłam, że ta jedna decyzja zaprowadzi mnie, mnie do samego finału Miss Polonia, bo po tym konkursie, gdzie zdobyłam główny tytuł, współorganizatorem było biuro Miss Polonia, stąd bezpośrednio umowa zobowiązywała, że przechodziłam do kolejnych etapów.
Mhm.
Na początku to były wybory Miss Polonia województwa łódzkiego, później półfinały i, i finały. I wiele się zmieniało, wiele się zmieniało w podejściu do mnie, tak do, do właśnie swojej kobiecości. W momencie, kiedy był ten pierwszy konkurs, ten uniwersytecki, ja jeszcze nie miałam wtedy relacji z Bogiem. Mogę powiedzieć, że podchodziłam do tego bardzo światowo, na zasadzie, okej, no właśnie dobra zabawa, pokonanie jakichś swoich słabości, większa popularność na uczelni, rzeczywiście gdzieś to mi towarzyszyło. Natomiast między tym pierwszym a drugim konkursem nastąpiło moje nawrócenie, poznałam Boga i On zaczął zmieniać moje serce.
Mhm.
Zaczął pokazywać mi, czym tak naprawdę jest kobiecość, czemu mnie stworzył, jak mam patrzeć na swoje ciało. Też zaczął mnie konfrontować takimi pytaniami, jak wygląda moja relacja z Bogiem, czy mam w ogóle relację z Jezusem, skoro uważam się za osobę wierzącą.
Mhm.
Wiele tych pytań bardzo mocno we mnie pracowało i tak zmieniało się z etapu na etap, z etapu na etap. I nie ukrywam, że będąc w samym finale, miałam już takie, takie wewnętrzne problemy, przemyślenia, czy to jest okej na przykład wychodzić w bikini na scenę, gdzie masa osób patrzy się na moje ciało i patrzy się tylko w takim sensie, czy moje ciało jest atrakcyjne, czy wymiary osiemdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt.
Mhm. Niekoniecznie widzi twoje serce, tylko faktycznie.
Dokładnie, dokładnie. Nie patrzy na moje serce, na to, jaki mam charakter, jaką mam osobowość, ale po prostu ocenia moją figurę.
Mhm. Mhm.
I tutaj tak, tu miałam wiele wątpliwości w mojej głowie, dlatego wystartowałam, ponieważ zobowiązałam się do tego.
Ale nie wiem, czy bym to powtórzyła ponownie.
Czyli nie miałaś podczas konkursu jakiegoś jednego doświadczenia, tylko był to po prostu proces zmieniania tak naprawdę ciebie.
Tak, tak, to był szereg, szereg różnych zmian, różnych sytuacji. Ja też podchodziłam do tego konkursu z taką dużą wolnością, z taką lekkością.
Mhm.
Mi nie zależało na tej koronie, więc ja po prostu chciałam nawiązać też relacje, poznać te dziewczyny, poznać organizatorów, też wyciągnąć jak najwięcej, bo to jest, nie ukrywajmy, spora możliwość, nie wiem, przełamania właśnie swoich słabości, pracy z kamerą, czy same występy publiczne. To, to dużo zmienia.
Mhm.
To warto, warto to ćwiczyć. I swoją drogą Bóg to wykorzystał. I to, co mnie właśnie niesamowicie porusza, to że po tym konkursie Miss Polonia mogłam w rzeczywistości pójść jeszcze dalej w kontekście medialnym, w kontekście jakiejś sławy, popularności. Mogłabym tworzyć social media i wraz z tym całym nierealnym, wyidealizowanym światem, które, który często gdzieś tam promuje telewizja. Natomiast Bóg to trochę przekręcił i mimo, że nadal jestem właśnie w tych social mediach, pracuję w redakcjach katolickich Telewizji Polskiej, czy mam swój kanał na YouTubie.
Mhm.
Robię to wszystko, ale już ze zmienionym sercem, ze zmienioną perspektywą, że nie robię tego dla własnej chwały, ale dlatego, żeby Bóg był uwielbiony, żeby szerzyć Jego imię, żeby głosić, jak dobry jest, za to, że jest żywy i obecny tutaj pośród nas, nie tylko dwa tysiące lat temu, ale dzisiaj, dzisiaj, tak jak tu siedzimy.
Mhm. Mhm.
I to właśnie jest niesamowite, że, że Bóg potrafi tak nas poprowadzić, tak ułożyć te wszystkie ścieżki, że wykorzysta każdą sytuację, każde wydarzenie w naszym życiu, aby później właśnie też odebrać sobie z tego chwałę.
Czyli z tego, nawet konkurs Miss Polonia, czyli z tego konkursu Miss Polonia wyszłaś tak naprawdę z doświadczeniami, ale też z narzędziem, w którym możesz mówić głośno o Bogu i inspirować też kobiety.
Nawet konkurs Miss Polonia. <laughs> Tak, tak, tak. No niewątpliwie to też przyciąga ludzi, yy, ponieważ rzadko zdarza się, żeby osoba gdzieś tam może z takich właśnie kręgów yy, właśnie, nie wiem, Miss Polonia, modelingowych, gdzieś poznała Boga, to jedno, ale drugie, żeby miała wielką pasję do tego, żeby ewangelizować i mówić o nim szerzej. I to też Bóg włożył w moje serce, kiedy obserwowałam te kobiety dookoła w tym konkursie. Widziałam też, jak wiele chcą ukryć, jak, no, że pojawiała się, pojawiał się ten brak akceptacji siebie, jakieś takie momenty zazdrości, trudności w odnajdywaniu siebie i to wszystko właśnie było tak przykrywane taką maską, no nie wiem, dziewczyny, która będzie atrakcyjna, będzie zabawna, założy makijaż, fajne ciuchy, ale w środku nadal czułam, że te kobiety nie mają ugruntowanej tej tożsamości, że nadal ich serce jest w zupełnie innym miejscu i że bardzo
Mhm.
jakby opierają to, kim są, na drugiej osobie, a nie właściwie na Bogu, bo to jest istotne.
Mhm. Mhm.
Bo to, co Bóg mówi o nas w Słowie Bożym, jest niezmienne, a opinia drugiego człowieka będzie się różnić, będzie się zmieniać. I gdzieś tak zagrało to w moim sercu, że ja chcę o tym mówić szerzej. Chcę pokazywać kobietom to, jak Bóg ich stworzył, je stworzył, jak, e, jaki ma plan na ich życie, że, że tu nie chodzi o to, żeby być biernym, ale że naprawdę możemy żyć w obfitości, żyć pasją, być piękne, dbać o tą urodę, a jednocześnie świadczyć o tym, że Jezus jest w nas i dokładnie.
Wyobraźmy sobie, że w przyszłości masz córki. Jakie wartości chciałabyś im przekazać? Albo jakie porady chciałabyś im dać?
Myślę, że tych wartości byłoby naprawdę sporo, ale wszystkie te, które gdzieś noszę w sercu, wynikają z mojej relacji z Bogiem, więc na pewno chciałabym, żeby moje córki miały takie podłoże związane z wiarą, takiej żywej relacji z Bogiem. Chciałabym, żeby czuły, że naprawdę bez względu na swoje wybory życiowe są kochane. Są kochane, są akceptowane. To, że zawsze mogą liczyć też na wsparcie drugiej strony, na wsparcie rodzica, na... Mm, nie wiem, jejku, trudne to jest pytanie. Um, co chciałabym przekazać, tak? Moim, moim córkom?
Mhm. Albo jakimi kobietami chciałabyś, żeby się stały? No to też jest trudne, to jest trudne.
No na pewno no, kobietami pełnymi pasji, e, pasji do życia. E, na pewno, żeby zawsze w ich sercu znajdowała się taka radość, ale taka prawdziwa radość, która właśnie e, wynika z relacji z Bogiem, żeby też e, akceptowały siebie pod każdym względem, bo myślę, że to widać, to zawsze widać dookoła. E, Taką rzeczą, która jest też w mojej głowie, m, którą często powtarza mój lider na wspólnocie, kiedy e, wchodzę na spotkanie, to że m, pojawia się takie światło, taki blask, on mówi, że mam taką sunshine personality. <laughs> Ja myślę, że chciałabym to przekazać moim córkom, żeby one zawsze chodziły w takim, taką charyzmę, takie światło, taką energię, radość, żeby naprawdę szły zawsze przed siebie z tym uśmiechem i wiedziały, że nie ma dla nich rzeczy niemożliwych, kiedy Bóg jest po ich stronie.
Taką charyzmę.
A jest.
Mhm.
<laughs> Od samego początku.
A jest. Czy w przyszłości stanie się mamą będzie twoim priorytetem ponad karierą zawodową?
Myślę, że tak i bardzo bym tego chciała. Uważam, że rodzina jest najważniejsza. Marzy mi się gromadka dzieci i stworzenie takiego ciepła rodzinnego, więc wtedy na pewno tak. Jakby nie jestem też zdania, że warto porzucać wszystko, wszystkie swoje pasje, jakieś tam zamiłowanie też do, do rozwoju, czy kwestie kariery. Natomiast no to myślę, że jest zmiana priorytetów. Wtedy rodzina nabiera no, tego większego znaczenia.
Wychodzimy z dzieciństwa z różnymi doświadczeniami. Czy twoim zdaniem, mimo trudnego dzieciństwa, można zmienić swoje życie?
Oczywiście, że tak. Uważam, że wszystko zależy od nas i często w naszej głowie znajdują się takie ograniczenia, które nie pozwalają nam pójść do siebie, na przykład nas-, nasze dzieciństwo, które może być trudne, relacje może z rodzicami, z otoczeniem, nie wiem, jakieś takie relacje szkolne. Sama gdzieś tam tego doświadczyłam poniekąd. Pamiętam, że mój okres takiej nauki, podstawówki, gimnazjum nie był najłatwiejszy. Miałam jakieś takie problemy w odnajdywaniu się w otoczeniu i tutaj dużym wsparciem okazali się rodzice, którzy no naprawdę wspierają mnie non-stop, no, co, co krok i mogę na nich liczyć. To też mi pokazuje, jak dużą wartość ma rodzina, że ich wsparcie naprawdę znaczy bardzo wiele.
Mhm. Relacje.
Ale był też taki moment w moim życiu, gdzie wzięłam to swoje życie w swoje ręce i musiałam podjąć decyzję, okej, Magda, co chcesz robić dalej? Wiem, że mam wsparcie rodziny, ale tu chodzi o to, żeby też umieć samemu podejmować świadome decyzje. I o ile gdzieś moje myślenie początkowo było bardzo tak nakierowane na studia medyczne, na jakąś stomatologię, tutaj farmację, żeby mieć po prostu dobre wykształcenie, tak jak też rodzice tego chcieli, no jednak los pokierował się trochę inaczej i moje decyzje też na to wpłynęły, bo jednak y, działam też w social mediach, działam na YouTubie i, i też czuję, że ta część ewangelizacyjna jest dla mnie ważna, y, czy, czy praca w telewizji. To są wszystko moje decyzje, które świadomie podjęłam, więc bez względu na to też z jakiego domu jesteśmy, jakie mamy, y, jakie mamy doświadczenia. Czasami to mogą być też dobre doświadczenia, tylko mimo wszystko chodzi o to, żeby czasami ważne jest, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i po prostu ruszyć do przodu. Mogę przytoczyć taką krótką historię, ponieważ pracując już jako farmaceutka, w pewnym momencie mojego życia, mieszkając już w Warszawie, zostałam zaproszona do pewnego programu redakcji katolickich, żeby podzielić się, podzielić się swoim świadectwem, moją relacją z Bogiem i właśnie konkursem Miss Polonia. I dla mnie ogromnym zaskoczeniem było to, że kiedy skończył się wywiad, podszedł do mnie producent tego, producent tego programu i zaproponował mi współpracę. Pamiętam, że było to dla mnie sporym zaskoczeniem. Moje myśli były takie, hmm, mam wykształcenie farmaceutyczne, powinnam pracować w zawodzie, tutaj jednak mam możliwość pracy w zupełnie innej przestrzeni. I pamiętam, że to bardzo mocno we mnie pracowało i udałam się pewnego razu na adorację i siedziałam przed Najświętszym Sakramentem <laughs> i zadawałam Bogu ciągle jedno i to samo pytanie. Boże, czy Ty mnie chcesz w tym miejscu? Tak czy nie? Czy Ty mnie chcesz w tym miejscu? Tak czy nie? I czekałam na jakiś znak po prostu. I pamiętam ten moment, kiedy wyszłam z kościoła, sięgnęłam po telefon i w tym momencie, po dłuższej przerwie, zadzwonił do mnie producent, zapraszając mnie na pierwszy plan zdjęciowy.
Czułam wtedy, że to jest takie zaproszenie i że mam spróbować, mam podjąć tą decyzję i zobaczyć, co się stanie.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest też ważne, że czasami nasze życie prowadzi w takim kierunku, że właśnie mamy wykształcenie, czy mamy studia, mamy dyplom w danej dziedzinie, a Bóg może chcieć zaprosić nas w nieco inną przestrzeń.
Mhm.
Ale to wszystko opiera się też na naszej decyzji, na tym, co, co my zdecydujemy i czy odważymy się w to wejść.
Tak, czyli ważne jest, żeby nie planować tego naszego życia od A do Z, tylko dać ludziom też, po, tak, tak, dać też Bogu pole manewru.
Tak, zostawić taką przestrzeń, dokładnie tak, zostawić taką przestrzeń. Mhm.
Czy myślisz, że drogą do odkrywania swojej pasji jest robienie wielu rzeczy naraz? Czy warto właśnie iść jedną ścieżką i później ewentualnie być otwartym na sytuacje, które będą w twoim życiu?
Myślę, że jedno i drugie może być dobre. To zależy od naszego charakteru. Niektórzy są tacy, że skupiają się na jednej rzeczy i, i po prostu są w tym genialni, idą w zaparte, to jest ich pasja, to jest ich zamiłowanie. Są też osoby, które lubią próbować wielu rzeczy naraz i myślę, że ja <laughs> należę raczej do tego drugiego typu. Zawsze próbowałam czegoś spróbować tu, tu, tu. W ostatnim czasie też brałam udział w Runmageddonie, ponieważ zawsze chciałam tego, tego doświadczyć, to zrobić, albo byłam pierwszy raz na lekcjach z surfingu i gdzieś próbuję odkrywać te moje pasje, to w czym jestem dobra, to jakie talenty Bóg włożył w moje serce. Ale nie ukrywam, że jeśli chodzi o te najważniejsze aspekty mojego życia, te takie największe zamiłowania, to zazwyczaj jest tak, że wykonuję pewien krok, taki krok dosyć odważny i patrzę, co się dzieje dookoła.
Mhm.
Czy, czy w tym się odnajduję, czy jest w tym tak zwany Boży bless, <laughs> czy, czy po prostu to jest ten kierunek.
Mhm.
Jeżeli nie, to zmieniam na coś innego. Ale zdecydowanie warto próbować nowych rzeczy. Warto sprawdzać się też w nowych, takich nie, w nowych okolicznościach i nie bać się tego, nie bać się tego.
Mhm.
Jesteśmy młodzi, teraz świat też bardzo dużo oferuje dobrych rzeczy.
Jeszcze na koniec opowiedz o swoim projekcie Idź ze swoją siłą. Jak to się zaczęło?
To zaczęło się od niewielkiej, niepozornej konferencji dla kobiet, która miała miejsce w Warszawie już jakiś czas temu. Podczas tego wydarzenia dwie dziewczyny modliły się o takie słowa, słowa umocnienia, słowa prorocze dla uczestniczek i padło wtedy takie słowo, że jest na sali kobieta, którą Bóg powołuje do ewangelizacji i przemawia do ciebie fragmentem z Księgi Sędziów z trzynastego rozdziału, gdzie jest rozmowa Boga z Gedeonem. I Bóg mówi do Gedeona: idź z tą siłą, jaką posiadasz i podbij Izraela. Czy nie ja ciebie posyłam? I wtedy Gedeon odpowiada: no ale ja, skoro jestem najmłodszy z rodu, najbiedniejszy, jak ja mam tego dokonać? Tak parafrazując. I Bóg odpowiada: zrobisz to, ponieważ ja jestem z tobą. I te słowa tak przeszyły moje serce, że ja poczułam, że absolutnie chodzi o mnie i, i biorę je, biorę je ze sobą. I wzięłam je po prostu później na modlitwę. Pytałam Boga, co, jaki ma plan wobec mnie, Co chcę z tym uczynić, jak możemy wejść w tą sferę ewangelizacji. I pojawiła się wizja kanału. Wizja kanału, wizja też tych treści dla kobiet i szerzenia ogólnie Królestwa Bożego. I co było ciekawe, ja to bardzo długo trzymałam w sobie i z nikim się nie dzieliłam tymi pomysłami. Aż pewnego razu dostałam wiadomość na Messengerze, a właściwie taki plik po prostu wiadomości głosowych od dziewczyny, z którą wcześniej nie wymieniłam ani jednej konwersacji. I ta dziewczyna zaczęła się za mnie modlić i zaczęła mi mówić, jakie słowa Bóg wkłada w jej serce. I to było absolutnie potwierdzeniem tego, co ja otrzymałam na modlitwie.
Wow.
To był dla mnie, ta, dla mnie taki znak i potwierdzenie, że mam w to wejść. I stąd też nazwa kanału Idź ze swoją siłą.
I ze swoją siłą.
I tu nie do końca chodzi, żeby ze swoją taką ludzką siłą, ale żeby tą siłą, żeby iść z tą siłą, którą mamy, mamy przede wszystkim od Boga, żeby nią się kierować.
Magda, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Jestem pewna, że zainspirowałaś pełno dziewczyn i mam nadzieję, że to nie jest nasze ospa- ostatnie spotkanie i też będziemy się widzieć na kolejnych nagraniach.
Dzięki, Kasiu.
Dziękuję.